Siema, witajcie, z tej strony MultiSkiller i witam was w nowej serii z Game Dev Tycoon. Jest to gra, mm, w skrócie mówiąc, o tworzeniu gier. E, więc, tak jak już wcześniej, w wcześniejszych filmach wspominałem informacyjnym, mm, pokażę wam, jak dojść do znacznej sumki. E, o Jezu, miałem z-, z-, ominąć. Dobra. Ok, company name. E, wpiszmy sobie Multions Games, e, player name, no to wiadomo. Ok, więc gra z serii Tycoon jest to po prostu gra, mm, że musimy nad czymś zarządzać. Tym razem zarządzamy studiem, e, który tworzy gry. Mm, weźmy sobie takiego jakiegoś... O, i gites. I tak, zaczynamy w małym... w garażu, nie małym studiu. E, mamy garaż zwykły. Na starcie mamy siedemdziesiąt tysięcy. I jedyną opcją, jaką aktualnie posiadam, to jest stworzenie nowej gry. Mm, ty, czy, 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 czy. Powinniśmy wybrać jakieś tam silniki graficzne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tam. Mm. Więc tak. O, e, po, przy, no, powiedzmy o tym, co tutaj najważniejsze jest. Mm. E, zacznijmy od tego, nazwa gry jest tak średnio potrzebna. E, w ocenach w ogóle nie ma żadnego stopnia, jeśli chodzi o to. E, e, test crash niech będzie. E, o Jezu, nie mam s-, hmm. Chciałem wybrać wyścigówkę taką, ale nie ma. No dobra, to na razie, dobra, to nazwa będzie byle jaka. Ale tak, mamy tutaj mm, różne tematy gier, czyli rodzaj danej gry. No na razie na starcie mam tylko cztery. Możemy sobie odblokować resztę. Tam nie wiem, ile ich jest wszystkich, ale jest sporo. Zacznijmy od military, zrobimy sobie mm, symulator militarny. I tak, mamy do dyspozycji G sześćdziesiąt cztery, które ma pięćdziesiąt sześć, e, w, mar-, e, ma-, w marketingu procentów, a zwykły P C ma tylko czterdzieści trzy. Od razu mówię, że najbardziej opłaca się robić do, e, P C, e, dopóki nie mamy swojej konsoli, którą możemy sobie wykoksować. E, jako że to jest strzelanka symulator, to można zrobić ją, mm, tekstową. I nasz ziomeczek, e, właśnie teraz wytwarza takie punkciki designu, e, technology, oczywiście tworzy bugi przy tym oraz punkty researchu, które są, mm, które umożliwiają nam rozwój, e, wszystkiego powolutku. Okej, więc tak. Mm, z tego, co odkryłem, najlepiej jest po prostu wszystko dać na równo. Czyli po prostu wszystko zmaksować.
E, jak widzieliście na, na pewno, to miałem sporo hajsu i wszystkie te gry robiłem jednym schematem. Wszystko na maksa, tak aby po prostu to jakoś tam e, nie przeważało żadna z stron. Po prostu wszystko było na równi. I tak, jeśli chodzi o silnik gry, czyli po prostu silniki, co możemy do gier tworzyć, mm, to polecam od razu jak najszybciej e, silnik graficzny ulepszać, e, bo wtedy oceny, ocena gier za technologię i tak dalej szybko rośnie. Bez dźwięków na razie zrobimy, żeby jak naj-, najbardziej po kosztach zejść. Po prostu gra tekstowa, mm, która... Skończyliśmy, skończyliśmy właśnie naszą pierwszą grę. Klik, kliknij klawisz finish, żeby e, upublicznić swoją grę i bla bla bla. Musimy naprawić bugi, la, la, la. If you need money. A dobra, czyli po prostu musimy poczekać, żeby bugi usunęło. Tak, w początkowej fazie gry bugi trzeba usuwać. Na przykład później to, na przykład jak ma się dwa tysiące bugów, to, to można już je puścić, bo to tam żadnego, żadnej dużych szkód nam to nie robi. I tak dostajemy tutaj, levelujemy silniki, gameplay, questy, dialogi, designy, całe levele, e, inteligencję sztuczną, e, wygląd map, grafikę, dźwięki i swoją postać. Ok, skończyliśmy naszą pierwszą grę i teraz e, po chwili przechodzimy do okienka z, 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 z przeglądem gry i oceny. Co ona ta gierka ma? cztery. Military and Simulator is great combination. Not bad, not good. Okej. Okay. Wyszedł nam taki średniak, który i tak zarobi, jak mi się wydaje. E, tutaj może w przyszłości coś napisało, że w przyszłości może coś więcej zrobimy. E, nazwy... Właśnie, mam dla was taki fajny pomysł. E, w komentarzach możecie pisać nazwy gier, które mają być. Mm, nie wiem. E, Anno, tylko nie wiem, czy mam na przykład taki... Ha. Najfajniejsze gry, które bym chciał zrobić, to nie, na przykład mam, jakie mam topiki? Military, nie wiem. Coś mi się tam klikło w tle. Nie wiem, zaraz wymyślę jakąś nazwę. Space, e, powiedzmy, co może być. Adventure przygodowy, Space może być, nie wiem. Steel Marines, o. Marines, okej.
Ok, nextujemy i robimy znowu gierkę na e, tekstową za pięć tysięcy. I nasza test crash, e, która miała być wyścigówką, wyszła, że jest symulatorem e, jakimś tam. Zarobiła trzynaście tysięcy w pierwszym miesiącu. Mm, więc e, na plusa nie wyjdziemy z tym. Pierwszy milion trudno zarobić, ale później jak już mamy e, w, w, chociaż odrobinę takich wyszkolonych ludzi, którzy w miarę dają radę, e, to wbijanie milionów, miliardów i tak dalej jest e, szybkim procesem, więc zrobimy sobie jeszcze Steel Marines. Taki totalny fail z nazwą, ale why not? Dobra, gierka zarabia nam nawet, nawet. Któryś tam tydzień. Okej, bugi usunięte wszystkie. Mamy tutaj nowy rekord e, w designie. Jak widzimy, levelujemy wszyściutko. I release game. Wypuszczamy grę. W tym czasie, właśnie w research. E, w research możemy odblokować e, nowe tematy. Czyli aktualnie możemy odblokować e, Pirate, Science Fiction, Racing i Fantasy. E, a tych tematów jest dosyć dużo, aczkolwiek tylko zazwyczaj używam do pięciu lub sześciu. E, tak, aby to nie tak bardzo przeszkadzało nam. Silnik, e, możemy zrobić swój własny silnik graf-, e, do gry. Aczkolwiek jak jesteśmy w, gra-, w garażu, to tak średnio się to opłaca. E, Medieval, R P G, mm, R P G z dalekiego wscho-, wschodu. O, no się nie mieści. Z dalekiego, e, z dalekiego do trzy kropek. E, dobra, na P C oczywiście leci. I na razie tworzymy gry jak najtańsze, żeby to po prostu były gierki, e, które zarobią same na siebie. Potrzebuję jakiejś gry, która tak... O Jezu. Wyszła nam kupa. Ale potrzebujemy... <laughs> Waste of time. Not, not fun. Okej. Trudno. Mm, potrzebuję jakiejś gier, która jakoś tam nam przyda troszeczkę pieniążków. A co za tym idzie, będziemy mogli... Mm, mamy jakieś kontrakty odblokowane w tym momencie. Nasza pierwsza gra zrobiła trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery tysiące i pięć tysięcy kopii prawie zostało sprzedanych, więc jest... E, okej. Za powolutku. Mieliśmy na starcie siedemdziesiąt, mamy czterdzieści. Miesięczny koszt opłacenia tego garażu <laughs> osiem koła.
Mm, I mniej więcej tak to się prezentuje. O, pa, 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 pa. Okej. Okej, na razie nie będziemy tutaj na inne platformy się prze-, e, przestawiali, bo jak będziemy robili ciągle gry na tej samej platformie, czy na przykład teraz na P C, to po jakimś czasie, e, wartość rynkowa P C i gier na nią będzie większa. Oraz dodatkowo level up, level up. Ok, mamy tu levelki, release game. Oczywiście z każdym levelem, e, będziemy robili lepsze gry. Mm, R P G z dalekiego. <laughs> Why not? Mm, mm, chyba średniaczek nam taki wyjdzie. Waste of time, przy-, teraz Waste of Money będzie. A nie. No będzie Waste of Money chyba. Nie, okej, no trudno. I wyszedł nam taki średniaczek ponownie. Mm, zrobimy sports. E, sports Simulator e, na tego. Zróbmy na przykład, nie wiem, FIFA w dwa tysiące siedem. O! dwa tysiące siedem niech będzie, nie wiem czemu siedem, ale czemu nie? Dobra. R P G z dalekiego, trzy kropek. Mm, w pierwszym tygodniu zarobiło dwanaście tysięcy, ładny wynik całkiem, choć na taką słabą produkcję. Mamy trzy sprzedane. O, patrzcie, zaczynamy zarabiać, to jest dobrze. Mm, Znaczy, że jakoś dajemy sobie radę. Ja myślę, że w tej grze naprawdę trzeba się postarać, żeby dostać bankruta, bo to na początku tylko można dostać, później to już to jakoś samo idzie mm, i nie ma problemu z tym. No chyba, że coś głupiego się zrobi i nie wiem. Mi, ja grałem w to może chyba trzy, no trzy razy w to grałem i ani razu tego nie miałem nawet możliwości mm, mieć bankruta. Mamy ob-, dwa nowe rekordy, tutaj gameplaya mam ulepszonego i sądy nam się ulepszyły. Wypuśćmy grę. I tak. Zróbmy teraz e, Space mieliśmy. To znowu military, ale tym razem action, takiego jakiegoś mm, F P S-a zrobimy. I na przykład Call of Duty. Call of Duty sobie zrobimy. Mm, tekstowe. <laughs> Strzelanka tekstowa F P S w, w notatniku. Okej. Zobaczymy, jak nam to FIFA powiedzą. No średnio nam to idzie na razie. Ale dopóki nie mamy czterech, e, czterech ocen poniżej trzech, to zarobi się. Okej, tutaj mm, trzydzieści tysięcy za jedną grę. Koszt wyprodukowania takiej gry nie wynosi więcej niż, e, piętnaście tysięcy bodajże. Zaraz zobaczę. O, na FIFA mamy siedemnastu fanów, więc jest fajnie. Dobra, tutaj design, tutaj mamy te punkciki ładnie, które sobie wbijamy. Zaraz pokażę wam jeszcze te punkty researchu. I tak dalej.
O, nowa konsola od Nintendo, bo oczywiście licencje nie pozwalałyby, żeby normalne konsole, nazwy konsol i tak dalej były użyte w tej grze, więc trzeba było pozmieniać. Więc na przykład, nie wiem, Sony to jakieś Wony czy coś tam, takie pozmieniane nazwy są trochę, ale wiadomo, o co chodzi. Właśnie, jeszcze przed nową grą mamy mm, kontrakty. Tu ominiają to jakieś tutorialowe takie informacje. I mamy na przykład mamy charakter design, czyli po prostu mamy w trzy tygodnie mieć piętnaście punktów researchu i cztery technologii. Jeśli nam się uda, dostaniemy dwadzieścia jeden tysięcy. Jeśli nie, to, to siedem tysięcy stracimy. I tak mamy tutaj do wybrania. Na początku trochę średnio to się opłaca, bo jednoosobową drużyną. Patrzcie, jesteśmy już na plusie. Jedną osobą trochę ciężko jest to. Space, Space Strategy, strategiczny, strategiczny... Nie, można tak zrobić. Space, nie. R P G. Trochę mało tych mm, rodzajów tego jest, ale to można jakoś ogarnąć. Space Action. Nie mam pomysłu w ogóle na nazwę gry, na razie wpiszę byle co. Eee, co w ogóle wpisałem?